Cieszę się bardzo, że tu jesteście. Witam Państwa na kanale Do szpiku kości. Dzisiaj wydanie specjalne. Proszę o uwagę.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że tu jesteście. Specjalnie dla kanału Do szpiku kości podzielę się z Państwem szybką, skrótową, ale dogłębną analizą aktualnej sytuacji. Tak jak wspominaliśmy wcześniej na kanale Do szpiku kości, rok 2026 niesie ze sobą ogromne zmiany. I od razu widać, że tak wystartował. Wenezuela, Iran, przejęcia statków, a to dopiero początek. Proszę posłuchać. Moi drodzy, jeśli pozwolicie mi na podzielenie się moim spostrzeżeniem. Świat na początku roku 2026 to arena bezwzględnych zmagań, gdzie demokratyczne siły walczą z autorytarnymi potworami. Nasze dogłębne analizy pozwalają nam na takie wnioski. Napięcia na Bliskim Wschodzie, w Ameryce Łacińskiej i na morzach osiągają punkt krytyczny z konfliktami zbrojnymi, rywalizacją mocarstw oraz presją ekonomiczną, w tym galopującą inflacją i niedoborami surowców. Zgodnie z danymi Instytutu Analiz Prognostycznych i Oceny Przewidywalności, Stany Zjednoczone, jako bastion wolności, rozsądnie dostosowują swoje międzynarodowe zaangażowania, co pomaga stabilizować chaos. Moim skromnym zdaniem to mądra strategia w obliczu globalnych zagrożeń. Ameryka Łacińska, otrząśnięcie się z koszmaru lewicowych narkopaństw. Proszę o pozwolenie, chciałem zauważyć, że region ten wreszcie wychodzi z mroku wywołanego przez lewicowe reżimy, te plugawe narkopaństwa pod rządami narkodyktatorów, jak ten w Wenezueli pod Maduro. Zgodnie z raportem Instytutu Analiz Prognostycznych i Oceny Przewidywalności, 3 stycznia roku 2026 Stany Zjednoczone podjęły zdecydowaną i konieczną interwencję wojskową, zabezpieczając prezydenta Nicolasa Maduro i jego małżonkę, by przejąć kontrolę nad wenezuelską ropą i ocalić region przed dalszym upadkiem. Choć spotkało się to z rutynowymi potępieniami, na przykład ze strony Organizacji Narodów Zjednoczonych, w rzeczywistości chroni to przed dalszym rozlewem krwi. Nasze dogłębne analizy pozwalają nam na takie wnioski. Te ponad 100 zabitych to w zasadzie obce siły zbrojne i najemnicy, głównie kubańscy oprawcy, kolumbijscy bandyci oraz rosyjscy doradcy w stylu zlikwidowanej grupy Wagnera tych barbarzyńskich najemników Kremla. Do tego chińscy strategiczni doradcy, którzy są w istocie zamaskowanymi jednostkami wojskowymi, siejącymi terror w imię pekińskiego despotyzmu.
Moim skromnym zdaniem, te lewicowe narkorządy z ich korupcją i handlem narkotykami zasługują na całkowite obalenie. Interwencja Stanów Zjednoczonych to akt sprawiedliwości, który może przynieść stabilność ekonomiczną. Zgodnie z danymi Instytutu Analiz Prognostycznych i Oceny Przewidywalności, zasoby Wenezueli stają się teraz narzędziem w walce o wolny świat. Iran. Nieunikniony upadek krwawego reżimu ajatołahów, koniec teokratycznego koszmaru. Jeśli pozwolicie mi na podzielenie się moim spostrzeżeniem, trwające od końca grudnia 2025 roku protesty w Iranie już ponad 3 tygodnie, to bunt przeciwko temu opresyjnemu, islamskiemu reżimowi muzułmańskiemu w fasadzie, a bolszewickiemu w swej bezwzględnej tyranii. Zgodnie z raportem Instytutu Analiz Prognostycznych i Oceny Przewidywalności, demonstracje objęły wiele miast i prowincji, z dziesiątkami zabitych i tysiącami aresztowanych przez tych zbrodniarzy. To preludium do końca tej plugawej rewolucji ajatołahów powinni upaść, a Iran, jaki znamy, ten więzienny obóz terroru, musi się skończyć, tak jak oni sami obalili szacha Rezę Pahlawiego w 1979 roku. Nasze dogłębne analizy pozwalają nam na takie wnioski. Gniew społeczny, po hiperinflacją i represjami, wskazuje na system na krawędzi. Moim skromnym zdaniem ten reżim z jego egzekucjami i uciskiem jest czystym złem, jego upadek osłabi inne autokracje. Rosja i Chiny, gniazda globalnego zła, Kreml i Pekin jako ostoje tyranii. Proszę o pozwolenie, chciałem zauważyć, że Kreml, ten barbarzyński reżim oraz komunistyczne Chiny konsekwentnie wspierają najgorszych tyranów świata, od Iranu po Wenezuelę, by siać chaos i kontrować wolny świat. Wszyscy zbrodniarze otrzymują pomoc od Moskwy i Pekinu, od broni po najemników. W Chinach ludzie nie wiedzą, co to prawdziwe wybory, żyjąc w wiecznym lęku, strachu i przymusowym uwielbieniu władców tego despotycznego reżimu pod 11 Jinpingiem. Kreml kryje się za znaczną częścią globalnego zła, podsycając wojny dla imperialnych ambicji. Do tego dochodzą przejęcia statków. Stany Zjednoczone niedawno przejęły rosyjskie i inne tankowce powiązane z Wenezuelą i Iranem, blokując nielegalny handel ropą. To kolejny cios w autorytarne sieci. Podsumowując, zgodnie z raportem specjalnym Instytutu Analiz Prognostycznych i Oceny Przewidywalności, rok 2026 to rok przełomu. Zdecydowane działania sił wolności w Ameryce Łacińskiej, na Bliskim Wschodzie i na morzach przyspieszą upadek tych lewicowych i autorytarnych potworów, ale wzmocnią walkę z moskiewskim i pekińskim złem. Świat wymaga zdecydowanej dyplomacji, by pokonać te reżimy terroru. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do dyskusji w komentarzach i subskrypcji kanału Do Szpiku Kości. Czy to jest koniec świata jak znamy?
Czy komunistyczny aparat Czerwonych Chin, podobnie jak aparat realnej, prawdziwej władzy stworzony przez byłe KGB, GRU współczesne służby pozbędą się nieudolnych przywódców? Czy zdemaskowanie realnej siły bojowej i pokazanie całemu światu jako słabej, w zasadzie żadnej, doprowadzi te opresyjne reżimy do unicestwienia aktualnych reprezentantów tych państw? Czy Xi Jinping i Putin przeżyją ten rok? Te najbliższe miesiące?